Znam szefową, szefa nie znam.
A. To miłego dzionka dla pani. Uśmiechu i takich ludzi to ja lubię. Good, good. Thank you, Richard. Ale fajnie pani tupta. Jak tuptuś. Tup, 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 tup. Ej, daj tu nagrywaj tego ochroniarza, weź tutaj się ustaw przy obrazie. Jak tam leci? O kurwa, ale jadą.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pani kupię pierścionek zaręczynowy?
Oczywiście, zapraszam z tamtej strony.
Okej.
Białe złoto, żółte złoto.
Chyba żółte.
To zaproszę tam. Bo tam to jest cyrkonia. Zaręczynowy się kupuje z kamieniem szlachetnym albo diamentem.
Mhm.
Z góry. Wielokamieniowe razem z tymi. Jednokamieniowe. Zależy jaki rozmiar.
Wie pani co, trochę nietypowo to zrobiłem, bo jak ta kiełbaska.
A, o. Dobra. To bardzo mały.
Tak, bo to drobna dziewczyna jest.
Jeszcze mi... No tak jak mój, nie? Momencik, ja tylko znajdę małe rozmiary. Dziesiątka? Jeszcze za duży? U, a ja nie będę miała mniejszego chyba. Dziewiątkę będę miała jeszcze. No. Bo na pewno takie jak ta kiełbaska?
No, jak porównywałem, troszkę większy niż mój ten mały. No taki, no.
No to na pewno nie, to było takie jak mój.
A pani jaki ma numer?
10.
No widzi pani, parówka podobna, nie?
No. Sądzę, że lepiej gustować dziesiątkę, bo dziesiątkę będzie można jeszcze zmniejszyć w niektórych momentach.
A powiększyć się nie da przecież.
Da się.
Da się.
Jeśli kamienie nie są osadzone w obrączce. Czyli bym gustowała w taki pojedynczy kamień. Bo...
Szkoda, że tak się nie da palca odciąć i tego, później przyszyć.
No nie. Ale narzeczona nie ma pierścionka, którego nosi?
A to wie pani co, może tak zrobię, że zabiorę jakiś pierścionek i przyjdę z tym pierścionkiem.
Tak, z pierścionkiem najlepiej. Albo... Ale nie, to by musiał pan teraz kupić takie coś. Bo takie coś...
Nie, no to ja zabiorę jeden pierścionek, bo teraz mam już w sumie pani dobrą tego.
No bo my wtedy mamy takie specjalne...
Bo myjemy te właśnie kiełbaski i jej przyłożyłem kiedyś do palca i tak mówię, o to będzie ten dobry.
No...
No dobra, to już wiem, co robić.
Pan przyniesie, my sobie zmierzymy takim czymś i...
A co to jest?
No to się zakłada pierścionek.
A, bo to trochę wygląda, wie pani, jak ten przyrząd do masażu dla kobiety.
Nie. No nie, to jest do mierzenia palców.
Dobra, dobra, będę wiedział. Dzięki, miłego, do widzenia. Ponagrywaj, zobaczymy, czy się śmieją. Dobra. Dzień dobry. A złoto tutaj jest, tak?
Czegoś konkretnego pan poszukuje?
A tak, rozglądam się, bo to trzeba się, wie pani, może za oświadczyny brać.
No to tak, albo brylanciki, ta półeczka właśnie, albo tutaj cyrkonia. Nie wiem, czy to ma być taki klasyczny, zna pan rozmiar?
No w tym jest właśnie taka śmieszna sytuacja, bo wziąłem jak ten parówka. Tak, bo myjemy te paróweczki, tak przymierzyłem do jej palca i mówię, no ma taką szczupłą paluszkę.
Trzeba by było to zmierzyć w milimetrach, no ale to też pan jak gdyby...
Aha.
Nie wiem, czy pan to zmierzyć tak dokładnie, <clears throat> bo też jest taka opcja, że jak pan kupi pierścionek, mniej więcej można ten pomiar pobrać. Przypuszczam, że to i tak nie będzie to samo i wtedy po prostu przyjść z panią, która przymierzy na takim mierniku. No bo to z pierścionkiem, no to wiadomo, że to musi być dokładnie, tak?
Aha. Albo po prostu wezmę i pierścionek jakiś muszę jej zabrać i tyle.
No pod warunkiem, że wiadomo, że to jest ten na tym palcu, tak?
Mhm.
Bo te dziewczyny też zmieniają z palca na palec, kwestia szyny. Jak pan nie trafi w rozmiar, naprawdę to nie jest żaden problem, żeby jak wybierze pan na przykład 13, to po prostu zamówimy, przyjdzie pan z dziewczyną i zmierzymy dokładnie i wtedy po prostu zamówimy 14 albo 15, czy mniejszy, czy większy.
Mhm. No dobra, to już wiem coś.
To jest lepsza wersja, bo to jest takie strzelanie. Często pan mówi 15, tak, to będzie mniej więcej dobre, przychodzi pani i jest kłopot, tak?
Dobra, dobra, nie zawracam.
No, zapraszam, dziękuję.
Miłego, dziękuję, do widzenia.
To amelimum. To amelimowe, tego się nie pomaluje. To amelinum. Amelimowe to jest, tego nie pomalujesz, to amelimum. Jesteśmy zaraz, otwieramy kabaret, za pół godziny będziemy startować. Chodź, Romek. Promek. Romek, Promek. A słychać mnie w ogóle? Co? Dobra, chodź, już zobaczyli kamerę. Dzień dobry, jestem bardzo głodny. Kupiłaby mi pani coś do jedzenia, jestem bardzo głodny.
Nie mamy pieniędzy, przepraszam.
Do jedzenia coś pani w restauracji by mi zamówiła.
Ale to może pan kupić.
Ja nie mam pieniędzy.
My też.
Mogę pozmywać naczynia.
Dobrze, zapytam się, okej?
Dobrze. Wow, ale jedzenie. Jakie drogie, 14 zł. Wow, pizza.
Tak, turecka pizza.
Wow, ryż. Ciekawe, kurde. Kebab. Grill. Zlali mnie pewnie. Kurwa, już się spać chcę. <laughs> Patrzę, czy ja jestem. Kurwa, jak mi się spać chce, ja pierdolę. Ale masaż to by mi się w chuj przydał.
Dobrze, możemy coś dać. A, <laughs> dobrze.
<laughs> Miłego, dziękujemy.